Nazywam się Szymon Kaczmarczyk. Dzisiaj reprezentuję firmę Victaulic na kolejnej już konferencji POLIG. Czym się zajmujemy? Firma Victaulic znana jest jako lider w branży mechanicznych połączeń rur w technologii rowkowej. Jest to cały asortyment od łączników, kształtek poprzez armaturę pożarową na tryskaczach kończąc. Dlaczego stałe urządzenia gaśnicze? Przede wszystkim ze względu na ilość i jakość innowacji, które my jako Victaulic wprowadzamy na rynek zarówno dla projektantów, jak i dla wykonawców w tej branży. Dlaczego POLIG? Jest to niepowtarzalna okazja do spotkania się, networkingu, wymiany doświadczeń, sprawdzenia tego, co się dzieje w branży, na rynku w jednym miejscu, jednego dnia, czy nawet już teraz przez dwa dni. Gorąco zachęcamy.
Jesteśmy na stoisku firmy Witt Firehill. Jest to duński producent mgły wodnej niskociśnieniowej, lider na rynku, jeżeli chodzi o te rozwiązania. W Polsce staramy się rozwinąć ten rynek, jeżeli chodzi o stałe urządzenia, urządzenia gaśnicze. Mgła wodna jest jednym z elementów takich, takich systemów. Stoimy dzisiaj na konferencji POLIG. Fundacja POLIG zajmuje się propagowaniem wiedzy o stałych urządzeniach gaśniczych wodnych, jak również propagowaniem samych rozwiązań, które można znaleźć w, w tej dziedzinie. I właśnie dlatego wspieramy tą branżę, dlatego wspieramy tą fundację. Jesteśmy tutaj na tej konferencji, gdzie można spotkać wszystkich, zarówno ubezpieczycieli, inwestorów, wykonawców, są też producenci. Jesteśmy jedną wielką rodziną, spotykamy się tutaj raz do roku, także warto tutaj być.
Jestem Mateusz Marcińczyk i reprezentuję firmę N F Fire Poland, dystrybutora renomowanego chińskiego producenta pomp przeciwpożarowych N M Fire. Za mną jeden z produktów naszego producenta. Dlaczego warto inwestować w stałe urządzenia gaśnicze? Ponieważ inwestujemy w bezpieczeństwo i przyszłość naszych rodzin, naszych biznesów, naszego społeczeństwa. I nie może na waszych obiektach zabraknąć ty-, tego roz-, rodzaju rozwiązania, ponieważ to jest nasza przyszłość i tu jest nasze bezpieczeństwo.
Firma Rapidrop jest brytyjskim producentem urządzeń do instalacji przeciwpożarowych, przede wszystkim instalacji tryskaczowych. Mamy dwadzieścia, przeszło dwadzieścia lat tradycji na rynkach europejskich. W Polsce jesteśmy aktywnie obecni od około dwunastu lat. Dlaczego warto wspierać takie inicjatywy jak POLIG? Podczas konferencji POLIG dwadzieścia pięć jest szansa spotkać się z wieloma osobami z szeroko rozumianego świata instalacji przeciwpożarowych i tutaj możemy podjąć dyskusję o zaostrzeniu przepisów, które w Polsce są znacznie łagodniejsze niż w innych krajach Europy. Jednocześnie my jako Rapidrop przykładowo możemy wspierać tutaj inicjatywy dążące do stworzenia jakichś regulacji dotyczących tryskaczy w mieszkaniach, ponieważ w tym nasza firma jest bardzo mocna na rynku brytyjskim, gdzie na przykład wszystkie budynki mieszkalne wyższe od jedenastu metrów mają już obowiązek zastosowania instalacji tryskaczowej.
Nazywam się Łukasz Soja, jestem prezesem zarządu firmy S D Tank. Nasza siedziba mieści się w Cewicach na Pomorzu. Jesteśmy firmą, która zajmuje się projektowaniem, budową, montażem, serwisowaniem zbiorników magazynowania mediów płynnych, głównie zbiorników do celów przeciwpożarowych. Są to między innymi woda i, i piana. Bardzo się cieszymy, że bierzemy udział w, w konferencji organizowanej przez POLIG. Rozwijanie stałych urządzeń gaśniczych w Polsce myślę, że ma swoje głębokie korzenie. Jest to szczytna inicjatywa i dostęp do wiedzy, którą oferuje uczestnikom POLIG, no, przynosi niezmierne korzyści. Wiedza, którą propaguje POLIG w zakresie stałych urządzeń gaśniczych, przez cały czas się rozwija, rozwija się od osiemnastego wieku i widać, że ma jeszcze w dalszym ciągu potencjał.
Firma Norbord od dwudziestu pięciu lat zajmuje się na rynku wdrażaniem technologii związanych ze zwalcza-, ze zwalczaniem zagrożeń przeciwpożarowych, szeroko pojętych technologii. Dlaczego uważamy, że warto wspierać takie inicjatywy jak konferencja POLIG dwadzieścia pięć? Bo dzięki takim inicjatywom możemy szerzyć wiedzę, e, wprowadzać nowe produkty na rynek polski, a rynek polski, jak wiemy, jest chłonny i z roku na rok ciągle się uczy.